Hej, dzisiaj wam jestem w innym otoczeniu. Spokój taki bardziej nieużywany. Moja siostra. Dzisiaj wam pokażę, co dostałam na walentynki. Walentynki były wczoraj. No ale i tak coś jednak dostałam, więc chciałam, i nawet tego sporo jest, jak na jeden dzień, więc chciałam wam po prostu pokazać. W takim pudełku, to było kiedyś, tam były dzbanki, znaczy nie dzbanki, no takie kubki. Już wyblakła, to było takie fioletowe. Takie właśnie fioletowe było. I tego tak. Ja po prostu, patrzcie, ja tutaj zrobiłam, przykleiłam takie coś, bo ja, tam było białe, ja tutaj coś napisałam. I tutaj taką ładną tasiemką odkryłam. No tak, i ja wam... Maja, idź! O Boże! Było tak fajnie, spokojnie, a teraz już głupio. Maja, bierz lalkę i idź. I tak, i co ja dostałam, więc będę wam w tym pudełku kładła. Dostałam misia, oj misia, takiego. Znaczy to kiedyś mi koleżanka dała. Mam takiego podobnego mi kiedyś koleżanka dała. Albo to jest ten, już nie pamiętam. <clears throat> Ciasteczka, trochę mi się rozsypaje, ale to dostałam od mojego kolegi na walentynki. Lizaka dostałam od mojej mamy. To było też takie, jakie dostawaliśmy w szkole. Taki biały z lowe, ale no po prostu. Taki notesik to od babci dostałam. I tak. I tu są takie kartki. Ja tutaj Leon napisałam, bo to jest Violetta, tutaj tak. Maja, zostaw, to nie wolno, no. To jest Violetty i to ma takie kartki generalnie. Maja. I zobaczcie. I my robiliśmy prawie 7 chłopakom, bo jakoś tak tyle już zrobiłam. Patrzcie, takie otwórz. Co to? Takie otwórz. Nie wiem, czy widzicie. Otwórz. I to było takie. Pisało twoja walentynka, ale po prostu my im na przerwie wkładaliśmy podpierniki i właśnie takie coś i później mi to kolega dał, więc też ja to zaliczam jako rzecz, którą no po prostu no, dostałam na walentynki. Taka tasiemka. Ona nie dostała mi na walentynki, ja ją sobie kupiłam po 2,80, ale ona była w takim czymś. Więc, a jest serduszka, a to są walentynki, więc pomyślałam, że sobie tutaj schowam. To już jest charakterystyczne. Takie serduszko to mi kolega zrobił. Konrad, on mi włożył też podpiórnik. I tak właśnie, wiesz. Jeszcze takie serduszko, nie wiem, czy pokazywałam, gdzie ono jest. Aha, takie. Też mi włożył podpiórnik. On te rzeczy robił. Maja! <coughs> To są, i patrzcie. I tu mam takie, otóż to są powtórki moje, które miałam, wiecie z czego? Bo mi tata ktoś mi dał, już nie pamiętam kto. Pięciopak naklejek Violetta, więc takie. One są z drugiego sezonu, ja je otwierałam i pomyślałam, że zatrzymam i będę tutaj trzymać jako taka pamiątka, jako taką. Ja dzisiaj sobie też kupiłam jedną paczuszkę. Właśnie tu są powtórki jeszcze. Dużo ich jest. Trochę. Aha, i piszcie swoje na e-maile i piszcie swoje najlepiej adresy. Nie musicie tam jakiegoś dokładnego, bo ja was nie zdradzę, nie martwcie się. Ja po prostu, gdybyście podali, albo mi tam napiszcie gdzieś tam, nie wiem gdzie. Poczekajcie. Może gdzieś osobistym. No Maja, napiszcie mi swój adres, to ja wam mogę poprzesyłać moje powtórki, to będzie jako wymiana. Ha! No właśnie, bo ja bym bardzo się chciała powymieniać, bo wiem, że jak wy kręcicie filmiki, to wy też macie powtórek dużo. A takich na przykład ja nie mam i ja bym chciała takie, a wy macie takie, więc wiecie, jak to jest. I baw się tym. Tego nie wolno, nie wolno. I patrzcie, i co ja jeszcze dostałam? To już, aha, i dychę dostałam od dziadka, ale tego wam raczej nie będę pokazywać. Mojego walentego czy dziadka. I to mama mi kupiła, taki, tutaj ma takie fajne dwa serduszka. A tutaj takie zlukruj daj buzi. To jest taki pierniczek, on jest dobry i tutaj jest skład, wiecie, skład, mąka, pszena, poleweczka lodowa, nieważne. I takie to one już wytworzone. Foiloidus. Znaczy dziadek mi to dał wczoraj, ale to nie było chyba z dnia walentynek, no to nie było, bo dziadek mój pływa na promach, gdzieś tam jeździ, jest kierowcą generalnie, znaczy mój tata chyba prędzej, dziadek chyba pływa, ale mój tata też jest kierowcą i właśnie oni są chyba tylko na tydzień, czy oni są na 2 tygodnie, a na miesiąc chyba wyjeżdżają. Właśnie jak przyjechał, no to mi przywiózł otóż takie Maxi Fiesta i tutaj nie wiem co tu pisze. Tutaj zobaczycie jak tutaj, no to tutaj jak zobaczycie, sobie zatrzymacie, to tu nic nie jest po polsku, bo to są francuskie cukierki. I pokażę wam jak to. Powiem wam, że bardzo, bardzo dobre są, dlatego mi je dziadek dał. Bo on kupuje, czy on coś tam kiedyś chyba kupił. No i właśnie takie trzy kolory i powiem wam, że one są bardzo dobre. Ale nie wiem nawet co to za firma. Tego nie mogę się rozczytać, bo...
A je piekło?
Tak.
Ja nie widziałam.
Właśnie Maxi Fiesta i tutaj mam taką do większej. No i to by było już na tyle. Piernika ja schowam. A cukierki w sobie też mogę schować. Się zmieści? Maja zostaw. Więc to jest moje walentynki. To moja siostra. Jest niepełnosprawna, ale dobra, nieważne. Bardzo ją kocham, a ona chyba kocha mnie. Tak, kocha mnie, a ja ją bardzo kocham. Najbardziej na świecie. Po prostu dużo mi różnych rzeczy na przykład daje. Nie za bardzo rozmawia. Maja, powiedz ko. Maja, Maja, powiedz ko. Maja, Maja, powiedz ko. No, jak takie. Maja, jak robi piesek? Jak robi kotek? Maja, jak robi kotek? Jak robi piesek? A jak robi kotek? A jak kotek pije mleczko? A jak robi krówka? A jak robi konik? A jak robi wąż? Tak robi wąż. A jeszcze raz, jak robi kotek? A jak robi piesek? Brawo! A jak robi ptaszek? Ćwir, ćwir! Ćwir, ćwir! A jak robi zajączek? Tak skacze! Tak, tak wysoko skacze! Brawo! I to może jak czegoś się nauczymy, to może wam powiem. No i ja ją bardzo lubię, ona mnie też. Maja, pomachaj! Brawo! Uuu. Maja będzie w sieci! No i ja się z wami żegnam. To cześć! Maja, powiedz pa! Maja! Maja! Powiedz pa! Maja! Powiedz pa! Pa! A dobra, nie powiem, bo ona za bardzo nie umie. Pa, powiedz Maja! Powiedz pa! Patrzcie, kupony, ale fajne. Na mega pakiet. I na takie coś. Ja mam kartę, klub kart. Jeszcze tu mam jakieś? Woda mineralna, wino. Może mam mrożone Tesco. Ha, bo to do mojej mamy przyszło i one są przereklamowane, więc mi dała. A miała też taki kupon, że ma 12 zł. Powiedz pa. No, to cześć, pa.